Siemanko, witam Was w szybkim odcinku konkursowym. Jest to konkurs z okazji stu subskrypcji oraz dziesięciu tysięcy wyświetleń na kanale. Do wygrania jest blister FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące szesnaście, trzydzieści kart, dwie karty limitowane. Jak widzicie, jest tutaj wszystko. Do tego jest Grzegorz Krychowiak oraz Arfa Impact Goldy z nowej, najnowszej FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. Zasady konkursu to like, sub i komentarz, biorę udział. Konkurs, konkurs trwa do kolejnego weekendu, a kolejny weekend to będzie, czekajcie, do osiemnastego do, do niedzieli, czyli do osiemnastego października, osiemnastego lub dziewiętnastego nagram wyniki i wtedy poproszę zwycięzcę o e, podanie adresu do wysłania nagrody. Także like, sub, komentarz, biorę udział. Ja wtedy podam numerki i potem jakoś to wylosuję, jaki numerek wygrywa. Każdy będzie miał przypisany swój numerek i wiecie. Także myślę, że nagroda jest całkiem fajna. pięć saszetek, dwa goldy, Krychowiak i Arfa. Także bardzo fajne. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do brania udziału w konkursie. Ja się z Wami żegnam. Cześć!